Moi drodzy, dzisiaj dotkniemy trochę tego, co jest problemem, żeby przejść przez te drzwi, tę bramę, żeby przejść. Ale w jaki sposób przejść? Ano w taki, o którym mówi Ewangelia. Na co Jezus zwraca uwagę w tym kroczeniu za Nim, bo to jest dość ważne dla nas. Oczywiście kilka innych wątków też pobocznych, ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu, w tę środę, która gromadzi nas w wielu miejscach na modlitwie, zawierzamy Tobie całe nasze życie. Króluj w nas jako jedyny Zbawiciel i Pan. Napełnij nas Duchem Świętym, w którym chcemy wzrastać. A w 817 punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego czytamy: istotnie w tym jednym i jedynym Kościele Bożym już od samego początku powstały pewne rozłamy, które apostoł surowo karci jako godne potępienia. W następnych zaś wiekach zrodziły się jeszcze większe spory, a niemałe społeczności odłączyły się od pełnej wspólnoty komunii z Kościołem katolickim. Często nie bez winy ludzi z jednej i drugiej strony. Rozłamy, które ranią jedność ciała Chrystusa, wyróżnia się herezję, apostazję i schizmę. Nie dokonują się bez grzechów ludzi. Gdzie jest grzech, tam zjawia się wielość, tam schizma, tam herezja, tam niezgoda. Gdzie natomiast jest cnota, tam jest jedność, tam wspólnota, która sprawia, że wszyscy wierzący mają jedno ciało i jedną duszę. Czytamy u Orygenesa w jego homilii. Amen. Posłuchajmy fragmentu Ewangelii. Dziś wracamy do tych kolejnych fragmentów z 13 rozdziału Ewangelii według świętego Łukasza od wersetu 22. I przemierzał miasta i wsie, nauczając, odbywając swą podróż do Jerozolimy. Raz ktoś go zapytał: Panie, czy tylko nieliczni będą zbawieni? On rzekł do nich: usiłujcie wejść przez ciasne drzwi, gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, ale nie zdołają. Skoro Pan domu wstanie i drzwi zamknie, wówczas stojąc na dworze zaczniecie kołatać do drzwi i wołać: Panie, otwórz nam. Lecz on wam odpowie: nie wiem, skąd jesteście. Wtedy zaczniecie mówić: przecież jadaliśmy i piliśmy z tobą i na ulicach naszych nauczałeś. Lecz on rzecze: powiadam wam, nie wiem, skąd jesteście. Odstąpcie ode mnie wszyscy, którzy dopuszczacie się niesprawiedliwości. Tam będzie płacz i zgrzytanie zębów, gdy ujrzycie Abrahama, Izaaka i Jakuba i wszystkich proroków w Królestwie Bożym, a siebie samych precz wyrzuconych.
Przyjdą ze wschodu i z zachodu, z północy i południa i siądą za stołem w Królestwie Bożym. Tak, oto są ostatni, którzy będą pierwszymi i są pierwsi, którzy będą ostatnimi. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. No, po wczorajszym rozważaniu dzisiejszy tekst nam trochę jaśniej określa to, że Bogu naprawdę zależy, żebyśmy się przejmowali Jego nauczaniem i tym, o co nas prosi, że to nie jest tak, że to jest wszystko jedno, w co wierzymy, jaką drogą idziemy, jak postępujemy, ponieważ ciasne drzwi to jest znak tego, że Bóg chce, abyśmy te ciasne drzwi widzieli i chcieli przez nie przejść. Ciasne drzwi, one są tym znakiem zaangażowania. Gdyż wielu, powiadam wam, będzie chciało wejść, ale nie zdołają. I dlaczego nie zdołają? Ano Jezus mówi bardzo prosto, bo dopuszczają się niesprawiedliwości. I to dopuszczanie się niesprawiedliwości jest tym kryterium, które wyłącza. Więc zrobienie wszystkiego, aby nie być niesprawiedliwym, to jest to, jakkolwiek będziemy chcieli to zrozumieć, to jest to, co szczególnie gdzieś Jezus podkreśla w różnych momentach, bo to nie jest jedyny moment w tym opisie świętego Łukasza. No bo z jednej strony, jeżeli przykład, ktoś kradnie i wie, że kradnie i jednocześnie liczy na niebo, no to pytanie, dlaczego kradnie? Rozumiesz? Tu chodzi o to, że nie można tych dwóch rzeczywistości jakoś łączyć. Czymś innym jest kwestia tego, że nie wiem, ktoś upadł, ukradł i nie chce kraść. I stara się to zadośćuczynić, stara się to jakoś naprawić. Ale w sytuacji, w której jakby mam stałe pragnienie tego, że będę kradł, a jednocześnie nie robię sobie z tego nic, że pójdę do nieba, że jednak mam przygotowane mieszkanie w niebie i ono na mnie czeka, może być puste. Kiedyś usłyszałem od jednego z niewierzących, no, że co to za religia? Pokradniesz, wyspowiadasz się i wszystko jest z głowy. No jeszcze jest kwestia pokuty, jakiegoś formy zadośćuczynienia za zło, które się wyrządziło. I to jest dużo trudniejsze niż może nawet przyznanie się do grzechów, bo to zakłada zrobienie czegoś, co będzie formą dobra, które ofiarujemy. Stąd ten fragment chociażby, który mówi, że jałmużna zakrywa wiele grzechów.
Bardzo ważny dla nas. Znowu, nie po to robię źle, żeby potem robić jałmużnę, żeby... Rozumiecie, o czym? Ja mam cały czas być ustawiony, chcę czynić dobro wszelkimi możliwymi sposobami. Tak jak tylko najpiękniej potrafię to dobro uczynić w moim życiu, tak jak najpiękniej potrafię się zmierzyć z tym, co mogę zrobić. Dzisiaj w ogóle w pierwszym czytaniu Paweł, kiedy pisze do Rzymian, mówi, że tutaj ogromną rolę odgrywa Duch Święty, bo On przychodzi z mocą naszej słabości. Na przykład, gdy nie umiemy się modlić tak jak trzeba, sam Duch przyczynia się za nami w niezliczonych błaganiach, których nie można wyrazić słowami. Ten zaś, który przenika serca, zna zamiar Ducha, wie, że przyczynia się za świętymi zgodnie z wolą Bożą. Wiemy też, że Bóg z tymi, którzy Go miłują, współdziała we wszystkim dla ich dobra. Z tymi, którzy są powołani według Jego zamysłu. Współdziała we wszystkim dla ich dobra z tymi, którzy Go miłują. Można powiedzieć, że jest ta zależność bardzo ważna. Z jednej strony Duch Święty, który nam pomaga, który nam przewodniczy, który nam przewodzi, a z drugiej strony miłość do Boga sprawia, że Bóg chce z nami współdziałać, ponieważ On chce, abyśmy się stali na wzór Jego obrazu, aby On był pierworodnym wśród wielu braćmi. Tych zaś, których przeznaczył, tych też powołał, których powołał, tych też usprawiedliwił, a tych, których usprawiedliwił, też obdarzył chwałą. Niech to dzisiaj nam przypomina, że Bogu, kiedy oddajemy chwałę, kiedy to tak naprawdę okazujemy miłość. Jakiekolwiek formy by były oddawania Bogu chwały. Może być to czynienie dobra, może być to zaangażowanie w jakieś dzieła, może być to także forma kultu. Natomiast przypominam tylko, że forma kultu, którą sprawujemy w każdej postaci, czy to będzie modlitwa, to będzie życie sakramentalne, ono ma ostatecznie prowadzić do miłości coraz głębszej i do Pana Boga, i do drugiego człowieka. Do drugiego człowieka w takim wymiarze, że jak napisał papież Leon w najnowszym dokumencie, no nie da się kochać, przypominając słowa świętego Jana, a ewangelisty, apostoła, że nie da się kochać Boga, którego się nie widzi, jak się nie kocha człowieka, którego się widzi. I to jest dla nas źródło, to jest dla nas siła, to jest dla nas jakaś podpowiedź. Uczmy się tego. Jak kochać, aby ta miłość była rozpoznawana wśród tych, których kochamy.
Tu postawię kropkę. Nasza cała społeczność zawsze w środę gdzieś przychodzi na mszę świętą w różnych miejscach. Czasem są to poszczególne osoby, które w środy w swoich parafiach modlą się za całą społeczność SMS z nieba. Ja też w środy chcę stawać zawsze do ołtarza wieczorem, najpóźniej jak się da, żeby te intencje, które wpisujecie pod filmikami, gdzieś jeszcze przeczytać i złożyć je na ołtarzu z intencjami za fundację, z intencjami za szkołę ewangelizacji. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Zobaczcie, co jest w opisie pod filmikiem, dlatego że jest to konkretne zaproszenie i wierzę, że niektórzy z Was mogą z niego skorzystać. Do zobaczenia, jak Bóg da, jutro.